Proszę Państwa, coraz częściej na łamach gazet, już nie tylko polskich, łotewskich, litewskich czy rumuńskich, ale także brytyjskich, amerykańskich, a nawet włoskich czy francuskich, nie mówiąc o hiszpańskich, pojawia się pytanie, czy Rosja jest zagrożeniem dla wolnego świata? Czy Rosja jest zagrożeniem dla NATO? Czy Rosja jest zagrożeniem dla Polski, Litwy, Łotwy, Estonii, Węgier i Rumunii? A te pytania tak częste ostatnio, bijące w oczy wielkimi literami, często uzupełnione o konkretne przypadki, o rosyjskie okręty, które mogą przenosić głowice atomowe, o rakiety Iskander, które są lokowane na terytorium Okręgu Królewieckiego, o szereg szczegółów, które mają bulwersować, a więc te pytania moim zdaniem są rzeczywiście zasadne. Ale jest też faktem, że związane są one z dwoma zupełnie różnymi okolicznościami. Po pierwsze, z decyzjami, jakie podjęto na szczycie NATO i w lipcu tego roku i będę o tym mówił jeszcze za chwilę. Ale po drugie, z czymś dużo bardziej bieżącym i wydaje się, że doraźnym, w istocie drugorzędnym, a choć byłbym ostatnią osobą, która by nie doceniała wagi dla nas wszystkich, nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, ale dla Polski, dla całego świata, wyborów, jakie teraz mają być dokonane w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej i rozstrzygnięcia, czy to pani Hillary Clinton, czy też pan Donald Trump zostaną, który z nich zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, no to jest oczywiste, że dyskusja, a nawet wzajemne oskarżenia, a nawet ton niesłychanie rozpalonych namiętności związanych z wzajemnymi oskarżeniami o współpracę, współdziałanie, a czy sprzyjanie agresji, czy też imperializmowi rosyjskiemu, jest ściśle związane właśnie z rywalizacją wyborczą. Po raz pierwszy chyba w ogóle w historii Stanów Zjednoczonych, albo dawno już tak nie było, to bezpieczniej powiedzieć, żeby problematyka międzynarodowa, zagraniczna uzyskała tak istotny wpływ na przebieg kampanii wyborczej. Bo proszę zwrócić uwagę, że to nie jest tak, choć w Polsce głównie ten element jest uwypuklany, że to pan Donald Trump jest oskarżany o ewentualną przychylność czy większą spolegliwość wobec interesów i działań Federacji Rosyjskiej. Zastrzeżenia czy wręcz oskarżenia przecież formułowane są tak samo w drugą stronę. Nie przypadkiem a obraz pani Hillary Clinton naciskającej guzik z resetem jest bardzo często w propagandzie, czy w informacjach, czy w filmach, etc., etc., republikańskich demonstrowany dla pokazania, że to tamta administracja, to właśnie demokraci doprowadzili do sytuacji, w której bezkarnie rozpowszechniły się wpływy rosyjskie w Europie czy w ogóle na świecie. Ale dużo ważniejszy od tego, nieporównanie ważniejszy jest pierwszy powód, ten, który doprowadził do tego, że na flance wschodniej staną wojska amerykańskie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że staną one nieporównanie szybciej niż to było wcześniej zakładane. Jeszcze niedawno mówiliśmy o lutym, o kwietniu. Okazuje się, że rozpocznie się ich dyslokacja już w styczniu przyszłego roku. Wszyscy się spieszą, bo wszyscy obawiają się posunięć rosyjskich, a one wynikają z prostego faktu. Otóż jeszcze żaden rosyjski władca nie doprowadził do tak katastrofalnych skutków, nie osłabił tak dalece pozycji Federacji Rosyjskiej, jak uczynił to pan Putin. Spójrzcie Państwo na tę sytuację. To on sprawił, że coś, co było niewyobrażalne przez dziesięciolecia, stało się, czy staje się faktem. Wojska amerykańskie stają na wschodniej flance. Wojska amerykańskie będą nie tylko nad Wisłą i Bugiem, ale będą nad Narwią i będą nad Dunajem i nad Morzem Czarnym. To jest upiorny sen wszystkich władców rosyjskich. I druga kwestia, która jeszcze głębiej musi przerażać elitę imperialną rosyjską. Oto to, co stało się źródłem potęgi imperialnej Rosji, a potem Federacji Rosyjskiej, przedtem Związku Sowieckiego. Władztwo nad Ukrainą raz na zawsze, jak się wydaje, zostało przez Rosję utracone. Nikt nie doprowadził do takiego konfliktu bardzo głębokiego, Także emocjonalnego konfliktu. Nikt tak nie otworzył drogi do porozumienia ukraińsko-polskiego, jak właśnie pan Władimir Władimirowicz Putin. I te dwie klęski, jakie on z sobą niesie, sprawiły, że obecna reakcja rosyjska jest tym bardziej gwałtowna, tym ostrzejsza i tym bardziej niebezpieczna. A więc Rosji obawiać się nie warto, ale bronić się przed Rosją i być przygotowanym na wszelkie możliwe niebezpieczeństwa trzeba. Dlatego trzeba wzmacniać polską armię, dlatego odbudowujemy jej siłę, a zwłaszcza obronę terytorialną kraju. Dzisiaj zacznie się procedowany projekt ustawy, która ją uruchamia. Mam nadzieję, że w ciągu tygodnia najdalej zostanie ona wreszcie uchwalona i dlatego warto podtrzymywać nasze sojusze w NATO. Dlatego związane są one z dwoma zupełnie różnymi okolicznościami. Po pierwsze, z decyzjami, jakie podjęto na szczycie NATO i w lipcu tego roku i będę o tym mówił jeszcze za chwilę. Ale po drugie, z czymś dużo bardziej bieżącym i wydaje się, że doraźnym, w istocie drugorzędnym, a choć byłbym ostatnią osobą, która by nie doceniała wagi dla nas wszystkich, nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, ale dla Polski, dla całego świata, wyborów, jakie teraz mają być dokonane w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej i rozstrzygnięcia, czy to pani Hillary Clinton, czy też pan Donald Trump zostaną, który z nich zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, no to jest oczywiste, że dyskusja, a nawet wzajemne oskarżenia, a nawet ton niesłychanie rozpalonych namiętności związanych z wzajemnymi oskarżeniami o współpracę, współdziałanie, a czy sprzyjanie agresji, czy też to tamta administracja, to właśnie demokraci doprowadzili do sytuacji, w której bezkarnie rozpowszechniły się wpływy rosyjskie w Europie czy w ogóle na świecie. Ale dużo ważniejszy od tego, nieporównanie ważniejszy jest pierwszy powód, ten, który doprowadził do tego, że na flance wschodniej staną wojska amerykańskie. Dzisiaj mogę powiedzieć, że staną one nieporównanie szybciej niż to było wcześniej zakładane. Jeszcze niedawno mówiliśmy o lutym, o kwietniu. Okazuje się, że rozpocznie się ich dyslokacja już w styczniu przyszłego roku. Wszyscy się spieszą, bo wszyscy obawiają się posunięć rosyjskich, a one wynikają z prostego faktu. Otóż jeszcze żaden rosyjski władca nie doprowadził do tak katastrofalnych skutków, nie osłabił tak dalece pozycji Federacji Rosyjskiej, jak uczynił to pan Putin. Spójrzcie Państwo na tę sytuację. To on sprawił, że coś, co było niewyobrażalne przez dziesięciolecia, stało się, czy staje się faktem. Wojska amerykańskie stają na wschodniej flance. Wojska amerykańskie będą nie tylko nad Wisłą i Bugiem, ale będą nad Narwią i będą nad Dunajem i nad Morzem Czarnym. To jest upiorny sen wszystkich władców rosyjskich. I druga kwestia, która jeszcze głębiej musi przerażać elitę imperialną rosyjską. Oto to, co stało się źródłem potęgi imperialnej Rosji, a potem Federacji Rosyjskiej, przedtem Związku Sowieckiego. Władztwo nad Ukrainą raz na zawsze, jak się wydaje, zostało przez Rosję utracone. Nikt nie doprowadził do takiego konfliktu, bardzo głębokiego, także emocjonalnego konfliktu. Nikt tak nie otworzył drogi do porozumienia ukraińsko-polskiego, jak właśnie pan Władimir Władimirowicz Putin. I te dwie klęski, jakie on z sobą niesie, sprawiły, że obecna imperializmowi rosyjskiemu jest ściśle związane właśnie z rywalizacją wyborczą. Po raz pierwszy chyba w ogóle w historii Stanów Zjednoczonych, albo dawno już tak nie było, to bezpieczniej powiedzieć, żeby problematyka międzynarodowa, zagraniczna uzyskała tak istotny wpływ na przebieg kampanii wyborczej. Bo proszę zwrócić uwagę, że to nie jest tak, choć w Polsce głównie ten element jest uwypuklany, że to pan Donald Trump jest oskarżany o ewentualną przychylność czy większą spolegliwość wobec interesów i działań Federacji Rosyjskiej. Zastrzeżenia czy wręcz oskarżenia przecież formułowane są tak samo w drugą stronę. Nie przypadkiem a obraz pani Hillary Clinton naciskającej guzik z resetem jest bardzo często w propagandzie, czy w informacjach, czy w filmach, etc., etc., republikańskich demonstrowany dla pokazania, że, proszę Państwa, coraz częściej na łamach gazet już nie tylko polskich, łotewskich, litewskich czy rumuńskich, ale także brytyjskich, amerykańskich, a nawet włoskich czy francuskich, nie mówiąc o hiszpańskich, pojawia się pytanie, Czy Rosja jest zagrożeniem dla wolnego świata? Czy Rosja jest zagrożeniem dla NATO? Czy Rosja jest zagrożeniem dla Polski, Litwy, Łotwy, Estonii, Węgier i Rumunii? A te pytania tak częste ostatnio, bijące w oczy wielkimi literami, często uzupełnione o konkretne przypadki, o rosyjskie okręty, które mogą przenosić głowice atomowe, o rakiety Iskander, które są lokowane na terytorium Okręgu Królewieckiego, o szereg szczegółów, które mają bulwersować, a więc te pytania moim zdaniem są rzeczywiście zasadne. Ale jest też faktem, że